Hejka moi kochani, z tej strony Ania, witam się z Wami ponownie w nowym dniu, w nowym vlogu. Zapraszam na spędzenie wspólnie czasu. Zabieram się za robienie drożdżówek, potem nie mam w sumie nic zaplanowanego, muszę tylko szybko wywieźć paczkę. Po prostu spędzimy sobie razem wspólnie czas. Już dawno nie było żadnego vloga, a takiego bardziej po domowemu na moim kanale, także już Wam pokazuję. Strasznie mam ochotę na drożdżówki z rabarbarem i teraz się za nie właśnie będę zabierać. I tak mnie już gonił czas, kochani, bo musiałam jeszcze w międzyczasie tutaj robić obiad, że jak widzieliście, wszystko ładnie, pięknie, ale nie chciało mi się już robić super kruszonki, bo naprawdę już piekarnik miałam włączony, tu mi się gołąbki robiły, tu mi się ziemniaki gotowały, więc tak. Ale to nic, widzę, już pachnie w całym domu. Tak, moje drożdżóweczki uwielbiam po prostu z rabarbarem, więc jak zobaczyłam dzisiaj w sklepie rabarbar, to stwierdziłam, że obowiązkowo muszę robić tutaj dzisiaj właśnie drożdżówki z rabarbarem. Także wyszło, jak widzicie, bardzo fajne, jeszcze ciepłe. Uwielbiam. Przepis bardzo prosty. Robiłam już z tego przepisu kiedyś. Ja nawet je, powiem Wam szczerze, zamrażam, żeby mieć sobie potem <laughs> na następne 2 dni. A jak się zamrozi takie świeże, to potem zawsze są jeszcze, jeszcze świeższe. Także tak, delicious. A ogólnie to właśnie jestem bardzo ciekawa, co u Was słychać ciekawego. Pogoda się zrobiła coraz fajniejsza, więc już trochę czuć tego latka, ale no ogólnie ja akurat wszystkie piękne dni pracowałam do wieczora, także za bardzo dużo z tego nie miałam, ale po powrocie wiecie, jak to jest. I oczywiście w dzień wolny padało, także no sami wiecie, no ale czasami tak się zdarza, jeszcze będą ciepłe dni, także się tym w ogóle nie przejmuję. Muszę z powrotem wrócić do formy, więc w ogóle biorę się za chwilę za ćwiczenia.
I no wiecie, jak to na wakacjach za bardzo się nie ćwiczy, człowiekowi się nie chce, plus wiadomo, tu jakiś drinek, tu jakiś aperitif i tak dalej, a to jednak kalorie lecą, no ale na urlopie zawsze, że tak powiem, można sobie pozwolić, więc mam to totalnie gdzieś, nie będę się <laughs> tym przejmować, ale no dobre 3-4 kilo przez ten cały miesiąc, że tak powiem, folgowania sobie tutaj zdecydowanie wróciło. Bo ktoś był ciekawy, co u Gerciuśka mojego słychać, no to masz się chyba dobrze, nie? Zgubiłeś całkiem sporo włosów. Jeśli chodzi tutaj o sezon marcowy dla kotów, to wiecie albo nie wiecie, kto ma koty, to pewnie wie, albo może mój jest jakimś specjalnym przypadkiem, w co wątpię. <laughs> Ale po prostu w Gercio gubi tyle kłaków, że można by dosłownie odkurzać tutaj codziennie i tak jest sporo. Teraz już jest lepiej, ale to jest normalne, wiecie, koty mają, on oczywiście jest wykastrowany, ale wiecie, że koty mają tą swoją fazę. Ostatnio słyszałam takie śmieszne powiedzenie: w marcu koty, w maju psy, w czerwcu my. <laughs> Nie wiem, czy się z tym zgodzicie, no ale tutaj tak to wygląda. Jak widzicie, Gerciuś ma się bardzo dobrze. Teraz nie będę już mu dalej przeszkadzać. Nie? Tak. No. No taki zadowolony, no. No dobra, kochani. Zabieram się w takim razie za ćwiczenia. Dzień dobry, kochani, w nowym dniu, już w kolejnym dniu. Byłam na szybkim przeglądzie w New Yorkerze.
To dlatego, że szłam do H&M-u, ale okazało się, że H&M remontują. Także możemy sobie zrobić dopiero przegląd na koniec miesiąca tego, co ciekawego jest w H&M-ie. Sama jestem ciekawa, bo dawno nie byłam, a tak jak Wam mówię, poluję na właśnie, albo mówię, albo nie mówię, poluję na dres. Chciałabym sobie kupić dres, ale może niekoniecznie wydawać miliony monet na dres z Adidasa, bo chciałabym, żeby to był taki, wiecie, komplecik po domu, a więc może jeżeli ktoś z Was ma jakąś fajną polecajkę na dresy, <clears throat> to możecie mi wysłać markę, z tym, że wiecie, nie na bardzo krótkie, małe osoby, bo no, czasami ja mam niestety, wiadomo, z tym problem, że spodnie są za krótkie. Może coś jeszcze znajdę, zamówiłam jeden z Zalando, także zobaczymy. No i przy okazji odebrałam sobie moje zamówienie i muszę Wam pokazać, wrzucę Wam tutaj przebitkę, co kupiłam, no bo ta paleta zasługuje na po prostu tutaj uwiecznienie. Kupiłam sobie, to już Wam pokażę, najpierw kartonik. Patrzcie to. Ale patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie to. Czy to nie jest piękne? Jest to limitowana paleta Charlotte. Wiecie, że ja uwielbiam jej kosmetyki. No i zobaczcie, jak to wygląda, jak to wygląda. Wrzucę Wam tutaj zaraz jeszcze dokładną przebitkę. Mam tu już pędzel i nałożymy sobie ten jasny, to jest puder. Można go ładnie nałożyć pod oko i na twarz, bo już wczoraj musiałam dosłownie to przetestować i dotknąć mojej twarzy. Jest po prostu, daje taki, wiecie, delikatny efekt bluru, ale nie przesuszonej skóry. Boski. No i ten róż jest po prostu totalnie napigmentowany, ale tak, wiecie, jest napigmentowany, ale nie za mocno napigmentowany, ale też nie tak mega słabo napigmentowany. No i piękny kolor, ona jest dostępna w dwóch kolorach, ta paletka. Jest jeszcze jasny odcień, ale nie chciałam już jasnego. Już mam jasnych, takich różowych, różowych sporo, <laughs> zarówno kremowych, jak i pudrowych, także chciałam totalnie właśnie taki kolor i uważam, że jest po prostu boska. Taka opalona skóra, bardzo mi się podoba ten kolor.
I kupiłam sobie jeszcze z Lancastera kropelki do twarzy, żeby właśnie, wiadomo, nie opalać twarzy latem. I po prostu, żeby sobie troszeczkę wyrównywać ten koloryt, bo ja miałam super kropelki Colistara, ale niestety spadły mi i się zbiło. A że na wakacjach, jak nie widzieliście, to zapraszam do ostatnich filmów z Malediw i z Dubaju. Miałam właśnie kosmetyki do opalania Lancastera, ale przede wszystkim balsam po opalaniu i on powinien przedłużać opaleniznę właśnie do miesiąca. Jest po prostu super, super ten balsam i bardzo go polecam. After Tan to się nazywa i naprawdę przedłuża tą opaleniznę. Mi to poleciła koleżanka i trzeba przyznać, że naprawdę no, opalenizna trzyma się zdecydowanie dłużej niż normalnie po, że tak powiem, wakacjach 2 tygodnie mijało i ja już byłam tutaj, wiecie, nie było śladu po opaleniźnie, a tu jeszcze delikatnie skóra nadal opalona jest, a zwłaszcza nogi, które mam jednak teraz cały czas zakryte, no bo nie noszę jeszcze krótkich spodenek, choć widziałam już ludzi, którzy śmigali w krótkich spodenkach. No nie wiem, dla mnie jest jeszcze za zimno, żeby chodzić na krótko, ale tak, w każdym razie kropelki wyglądają tak i dlatego zdecydowałam się na Lancastera, bo po prostu jestem, mówię, zachwycona tymi produktami. Poczytałam sobie trochę jeszcze dodatkowo o tej marce i bardzo wydaje się fajna ta perspektywa, że mają tą melancholinę, która po prostu jakby dzięki wydzielaniu tej melancholiny utrwala się właśnie ta opalenizna dłużej i mają bardzo dobre też opinie te kropelki. Przetestujemy sobie i dam Wam oczywiście feedback, bo teraz już jestem pomalowana. No i tak sobie pomyślałam, że przy okazji już jakby, że tutaj jesteśmy, to zróbmy sobie krótkie denko. Nie będę nagrywać osobnego filmu, tylko zrobimy sobie to na szybko tutaj. Także przyniosłam tutaj w moim koszu kilka produktów, które zużyłam i powiem Wam szybko coś o nich. Może gdybyście wybierali się na zakupy i akurat coś potrzebujecie w podobnym klimacie, żebyście wiedzieli po prostu, która jakby tutaj rzecz jest moją polecajką, a która może nie do końca. Przetestowane od A do Z. <laughs> Maski do włosów Kerastase. Uważam, że jest super. Skończyłam ją tak naprawdę chyba dopiero w zeszłym tygodniu, ale no jest po prostu ekstra. Ona ma piękny zapach takiego właśnie rumianku i naprawdę jest wydajna, aczkolwiek droga. I drugi raz raczej nie kupię, bo jest mi to po prostu za drogo. 60 chyba euro kosztuje ta maska, ponad 200 zł na pewno.
I ja ją kupiłam na promocji, ale to i tak jest okolica około 200 zł. Więc tak, daje piękne nawilżenie na włosy, to trzeba przyznać, włosy są bardzo świetliste od tej maski i nawet bym powiedziała, że nie trzeba jej używać co mycie, tylko co drugie mycie, bo jakby ten efekt się i tak utrzymuje. Jest to super, ale będę szukała zamiennika, bo no jednak tak wiecie, raz na jakiś czas można sobie może kupić taką drogą maskę, ale ogólnie no to tak jakby standardowo, żeby jej cały czas używać, co każde mycie, no to byłoby mi jednak troszeczkę za drogo. Następna super polecajka to jest tutaj marki Domol płyn do tekstyli, czyli jakby taki odświeżacz, którym psikacie sobie firany, meble, no wszystko, co macie ochotę, nawet w szafie, nie zostawia żadnych plam, a wiecie, czasami te ubrania, jak już na przykład długo coś leży w szafie, to macie wrażenie, że ma taki troszeczkę zapach, także można to sobie spryskać, można sobie pryskać siedzenie w samochodzie tym, żeby sobie odświeżyć. Ja to robię tak, że pryskam, biorę też świeżą ścierkę i przecieram, jeżeli na przykład pryskam tym kanapę, żeby ją odświeżyć. Wydawało mi się, że to było też właśnie przeciwbakteryjne. To już jest moje drugie opakowanie, ale możliwe, że tamto było przeciwbakteryjne. Nie, ten jest naprawdę tylko odświeżający. Totalna polecajka, którą muszę Wam pokazać i to w sumie jest dzięki jednej z Was, to były tutaj, bo to jest tylko kartonik, ampułki marki Isana, czyli pokazywałam Wam kiedyś ampułki marki Babor i one są super, ale też są drogie. To jest też znowu około 30 euro za opakowanie, czyli jakieś 120 zł za opakowanie. I powiem Wam, że po prostu te są naprawdę świetne, są różne rodzaje. Te akurat wzięłam, bo mówię, dobra, to są tylko nawilżające, więc zobaczymy te tylko nawilżające. I konsystencja jest super, jest tak samo fajnie skoncentrowana, efekt nawilżenia na skórze zdecydowanie po nich jest. Także 7 ampułek tutaj naprawdę za chyba, nie wiem, 30 zł, także zdecydowanie polecam. Innych jeszcze nie testowałam, na pewno przetestuję jeszcze te z kolagenem, bo właśnie tej marki, którą Wam pokazywałam kiedyś, Babor, najlepsze są te ampułki z kolagenem. One robią naprawdę taki mega plumping na twarzy, że ta skóra jakby się unosi. Także zobaczymy. Marki Isana są żółte chyba i nazywają się chyba Q10, nie jestem teraz pewna, ale widziałam je w sklepie, no tak jak mówię, zdecydowałam się na to, nie chciałam brać dwóch od razu, bo nie byłam pewna, co z tego w ogóle będzie. O, co jeszcze mam? To moja tutaj pianka do kąpieli marki Rituals.
Rituals, Rituals, jak tam chcemy, mówmy. O, totalnie się zakochałam w tych piankach, naprawdę. Jest to super opcja pod prysznic, jeżeli lubicie, żeby ładnie Wam pachniało i żeby ten zapach się utrzymywał też jednak na tej skórze. Obecnie mam pomarańczową serię i ona jest jeszcze piękniejsza niż ta czerwona. Uważam, że to jest super. Wiecie, jakby Wy nakładacie naprawdę malutko i to nie jest tak, jak kupujecie te tańsze pianki, to jakby wychodzi Wam od razu piana z tych jakby, no z tej butelki, a tutaj wychodzi Ci jakby taki żel i dopiero jak zaczynasz go, dopiero jak go masz na tej skórze, delikatnie go trzesz, no to wtedy robi Ci się piana i to jest tak wydajne. Wiadomo, że ta pianka jest droższa niż zwykła pianka z drogerii, ale jest naprawdę tak wydajne, że no takie opakowanie to nie jestem pewna, żeby powiedzieć, na ile mi starczyło, ale na miesiąc na pewno. Moim zdaniem fajna opcja może, jak szukacie dla kogoś prezentu, Wielkanoc na przykład, to taki mały dodatek, a na pewno ktoś się będzie cieszył. Totalny, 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 totalny ulubieniec, czyli maskara Lancome Hypnose Drama. I ta Hypnose Drama to robi naprawdę takie rzęsy, że po żadnej innej maskarze w życiu nie miałam takich rzęs jak po tej. Ona jest po prostu najlepsza maskara, mimo że ja nie lubię szczotek takich normalnych, wolę, w sensie nie mam to, wolę silikonowe szczoteczki, ale to jest po prostu game changer. Ta maskara zmienia rzęsy naprawdę z takich na takie. Dobra, następną rzeczą, którą jeszcze zużyłam, jest to marki Revox Plex i to już jest też moje totalne kolejne opakowanie. Bardzo spoko produkt, choć marki Redken jest fajniejszy, ale ten jak najbardziej można polecić. Jest to właśnie coś, zamiennik Olaplexa, właśnie zamiennik tego Redkena. Fajny produkt, nie jest aż tak intensywny, mam wrażenie, jak to z marki Redken, ale ze spokojem można sobie to używać jako zamiennik. Nie kosztuje też tyle co Redken, jest chyba około 50 zł. Taka butelka dostępna w Hebe. Zdecydowanie, gdybym miała część dostęp do tego produktu, to na pewno kupowałabym jego. Że odbudowuje te włosy i widać różnicę, wiecie, nakładacie to raz w tygodniu albo dwa razy w tygodniu. Ja nakładałam to tylko raz w tygodniu i zostawiałam to na włosach, potem dopiero zmywałam i nakładałam maskę. I naprawdę efekt jest świetny, bo widać, zwłaszcza na końcówkach, jak one się po tym produkcie odżywiają. Także jest to super sprawa do włosów farbowanych. Następnie mam krem pod oczy marki Drunk Elephant.
Niby to jest napisane, że to jest serum do oczu, ale to jest po prostu krem do oczu. Jest on fajny, ale bardzo, bardzo lekki, więc zależy, jaką lubicie konsystencję w kremach pod oczy. Na co dzień fajny, na noc wybrałabym coś mocniejszego, żeby jednak tutaj okolice pod oczami troszeczkę bardziej dopieścić na noc, ale ogólnie bardzo fajny, lekki, z makijażem wszystko super grało, ale na opcję na noc, tak jak mówię, używałam innego kremu i używałam tego kremu z It Cosmetics, bo on już był tutaj jakby bardziej skoncentrowany. Nie wiem, co ja Wam chciałam pokazać, bo otworzyłam to pudełko, jakby tam miało coś być. Ten krem na noc, wstawaliście na następny dzień, no to widać było, że ta okolica pod oczami nie miała takich mocnych cieni. I ostatnią rzeczą, którą już zużyłam i którą też na pewno zamówię drugi raz, jest to serum do rzęs marki Rimia Cosmetics. Jest to czeskie serum i uważam, że jest bardzo fajne, wydłuża rzęsy. Tutaj 3 ml, kosztuje około 60 euro. Jak nie jest na promocji, jak jest na promocji, to można go dorwać taniej. O promocji trochę więcej możecie znaleźć na moim Instagramie. To bardzo fajny, wydłuża rzęsy, jest bardzo wydajny i na pewno zamówię go drugi raz. To trochę tutaj tego było, kochani. Myślę, że będę się już dzisiaj z Wami żegnać. Krótki vlog, ale chciałam troszeczkę coś bardziej na luzie zrobić i może tak trochę pomiksować. Tak jak mówię, szkoda, że nie byliśmy w tym H&M-ie, bo chciałam Wam tam zabrać. W New Yorkerze nie przymierzałam tych rzeczy, ale no bo jednak tam nie jestem do końca przekonana o jakość. O jakość. Tam jednak zdarzało mi się kiedyś, dawno temu coś kupić i po prostu te rzeczy po kilku praniach były do wywalenia. Albo no czuć było, że jest to troszeczkę poliester. Już nie kupowałam tam kilka lat, no tak jak mówię, są bardzo w trendach i same ubrania są super, ale poczekam, myślę, że jak będzie H&M otwarty i wtedy po prostu sobie coś tam pójdziemy pomierzyć. Mam nadzieję, że coś fajnego się tam znajdzie, może coś fajnego właśnie na wiosnę. Nowe otwarcie to zawsze wiecie, mają większy asortyment, także muszę się konkretnie zorientować, kiedy oni tam otwierają i zrobimy sobie wtedy przegląd normalny w H&M-ie, zmierzymy i tak dalej. Dajcie mi oczywiście znać o tym dresie, jeżeli ktoś z Was ma jakąś fajną polecajkę. Cieszę się, że ze mną jesteście, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, bardzo mi na tym zależy, bo zbliżamy się do 1000, a na 1000 zrobimy sobie jakieś małe rozdanie. Także będzie mi bardzo miło, jak klikniecie w subskrypcję i łapeczki w górę. No i widzimy się w następnym filmie. Życzę Wam pięknego dnia. Pa!